Marca. Dobra, troszkę tutaj, że tak powiem, nagramy akcji. No bo tej biednej policji, jak się kurwa sam jakichś dowodów samemu nie przyniesie, to bidoki mnie nie namierzą. Ja już miałem z nimi do czynienia w takim trudnym konflikcie. W pewnym sensie sytuacja tutaj w naszym kraju zapewniła mi to, że się z nim nie spotkałem. No, bo jesteśmy naprawdę na wojennej ścieżce i bum. Tarara. Troszkę akcji. Tak, wam troszkę, że tak powiem, atmosfery 1 maja w filmie przekażę. Hej, kto Polak na bagnety. Nie będę tutaj wznosił bardziej ostrych okrzyków. Dobra, filmujemy to. Kurde. Człowiek musi jeszcze sam materiały dowodowe, kurde, zbierać na policję. Przepraszam, na siebie do policji. Jak się już gubi tak łamią to prawo. Już człowiek sam zaczyna mieć wątpliwości, co w ogóle jest prawo, nie? A co lewo? Właśnie, <laughs> co prawo. Lewo to te radykalne akurat feministki. To się trzymamy tego, że oczywiście, co robi prawdziwy katolik, żeby sobie